Siemanko, z tej strony Cloe. To jest mój drugi odcinek na YouTubie. Dzisiaj będziemy śpiewać piosenkę Sarsa naucz mnie. Zaczynamy. Znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie. Na ciele rozmarzę smych łez tatuaże, dwa metry ma strach, nie wolno się bać, a szyfry pułapki w schowach zostawię, pokonać chcę z nas. Nie zostanę, nie chcę ciebie na zawsze. Nie schowasz nas na dnie, tak mało nie we mnie jest i nie zobaczysz, że patrzę na ciebie inaczej, nie chciałeś mnie takiej mieć. Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Wiele rozmarzę, smych łez tatuaże, ostatnią już noc mi zabiera i męczy mnie ciągle myśl, że już nie zdążę. Oddala się znów z każdym słowem, nie zobaczysz, że patrzę na ciebie inaczej, nie chciałeś mnie takiej mieć. Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, chcę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, chcę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. O, o, o. Nie chciałeś mnie takiej, więc naucz mnie sobą być. O, yeah. Nie chciałeś mnie takiej, więc naucz mnie sobą być. Jutro znowu wziąć, biec, latać ponad, ile sił mam, krzycz to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić, biec, latać ponad, ile sił mam, krzycz to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa.
Jutro znowu gonić biec, latać ponad, ile sił mam, że to ja, kiedy miga świat o ich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Jutro znowu gonić biec, latać ponad, ile sił mam, że to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Do następnego odcinka. Pa, pa!